No skoro jestem jakiś tam już powiedzmy dobry w, w tych rzeczach artystycznych, no to zacznę robić grafikę. Pierwszy jakiś tam tablet za jakieś sto złotych i postanowiliśmy, kurczę, no zrobimy grę. No ale źródłem czerpania wiedzy aktualnie jest YouTube. Kiedyś był taki program Pivot Animator, to jest, myślę, że starsi widzowie będą wiedzieć, najlepsza strona, najbardziej profesjonalna, gdzie można znaleźć pracę jako grafik. Szukają ludzi właśnie do game devu. Profesjonalni, jak już wcześniej wspominałem, graficy, im to nic nie grozi, ponieważ oni już mają jakieś zasięgi, oni mają rozpoznawalność. Ludzie i tak będą do nich się zwracać, bo mają tam jakiś swój już wyrobiony styl i renomę.
Hej! Bardzo mi miło powitać Was w pierwszym odcinku czegoś dla mnie kompletnie nowego. Będzie to trochę wywiad, trochę podcast. Pierwszy z serii, którą chciałbym dla Was zorganizować. Będziemy rozmawiać z ludźmi, którzy lubią się z branżą produkcji gier. Dzisiejszy gość jest dla mnie bardzo specjalny, ponieważ jest to pierwszy grafik, z którym miałem okazję współpracować. Jest to mój stary znajomy. Stworzyliśmy razem grę Slime Siege i długo pracowaliśmy nad projektem Goodway, którego nigdy nie skończyliśmy. Przejdźmy więc do samej rozmowy. Dzisiaj jest z nami ktoś, kogo stali widzowie kanału mogą znać pod pseudonimem PaintShip, grafik odpowiedzialny za cały art w samozwańczo wydanym przez nas w dwa tysiące szesnastym roku Slime Siege, a także z nigdy niedokończonego Goodwaya. Obecnie pracuje pod pseudonimem artystycznym NervouShunpo. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dobra, w takim razie może opowiesz nam, jak to jest być grafikiem, jak to się w ogóle zaczęło, skąd ta pasja?
No, ja tam zawsze gdzieś miałem takie... Lubiłem po prostu rysować. Z początku było to na pewno jakieś tam rysowanie na kartce, gdzieś tam w podstawówce jakieś tam bazgroły, po zeszytach, nie po zeszytach. No i ogólnie jest bardzo dużo poradników na internecie, na przykład jak rysować, zacząłem sobie oglądać jakieś poradniki step by step. No i zaczęło mi to fajnie nawet wychodzić w młodym wieku. E, oczywiście tutaj takie klasyczne rysowanie ołówkiem, nie mówię jeszcze o grafice komputerowej. No i w końcu gdzieś tam spotkałem się z panem Mafinkiem i postanowiliśmy, kurczę, no zrobimy grę. No ale to muszę mieć coś do roboty. No skoro jestem jakiś tam już powiedzmy dobry w, w tych rzeczach artystycznych, no to zacznę, zacznę robić e, grafikę. No i tak to się zaczęło w sumie. Pierwszy jakiś tam tablet za jakieś sto złotych przysłowiowe. E, Pierwsze grafiki, jakieś tam trudności z programami graficznymi. No i tak do teraz powoli ulepszam swój sprzęt, powoli ulepszam swoją wiedzę na temat grafiki komputerowej i ogólnie całego rysowania. Jest to wspaniała zabawa, ja się świetnie bawię robiąc to, co robię.
Hmm.
Oczywiście y, chciałbym jeszcze zaznaczyć, że nie jestem żadnym profesjonalistą, jestem amatorem i hobbystą.
E, jasne, dobrze. I także amatorzy mogą się dzielić swoją wiedzą, nie ma z tym najmniejszego problemu, e, bo na pewno będzie oglądać nas wiele osób, które choćby amatorem chciałyby zostać, także e, już zahaczyłeś trochę ten temat, ale chciałbym, żebyś go zgłębił. E, skąd w ogóle zacząć czerpać wiedzę? Powiedzmy, że ktoś coś tam sobie rysował właśnie tak na papierze i tak dalej, ale jak zająć się grafiką komputerową? Jak wiedzieć, jak w ogóle stworzyć właśnie grafiki pod grę, tak jak no, miało to miejsce już kilkukrotnie. Więc e, może chciałbyś się tym właśnie z nami podzielić. Możesz, możesz śmiało podać bezpośrednie źródła, skąd czerpałeś.
No, bo moim bezpośrednim e, źródłem e, czerpania wiedzy e, w, aktualnie jest YouTube i wcześniej też był YouTube, na przykład jak rysowałem właśnie na kartce, to głównie patrzyłem na jakieś kanały, które no wiadomo, nie wiem, jak na przykład narysować oko, no i robiłem to samo, co, co właśnie ten tam facet albo y, jakaś pani, która rysowała, nie? Y, I to jest na pewno bardzo dobry sposób na naukę. No, później to już raczej się uczyłem takich fundamentali typu jakieś jakąś anatomię, jakieś podstawy cieniowania, y, jakiś kolor schemy podstawowe, który kolor bardzo dobrze ze sobą współgra. No to są takie, takie podstawy podstaw, które każdy myślę, jak myśli o pracy albo o jakimś ciekaw, głębszym zahaczeniu o, o grafikę, to powinien znać, no bo wszędzie one występują. A jak jeśli chodzi o grafikę do gier, no to, to jest bardziej u mnie metoda prób i błędów. Kiedy robiliśmy na przykład Slime Siege'a, zrobiłem jedną grafikę, okazało się, że jest jakaś zła rozdzielczość, później gdzieś tam jeszcze jakaś przeźroczystość powiedzmy nie, nie, nie grała. No to to wszystko jest, myślę, kwestia doświadczenia i, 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 i tak to widzę właśnie. I im więcej tak naprawdę pracujesz gdzieś tam na, w programach graficznych, tym bardziej jesteś z tym obeznany i łatwiej ci to powoli zaczyna wychodzić. Także no to, to myślę, że chyba, chyba wyczerpałem temat. Nie, nie ma tu nic więcej do, do dodania.
A ja właśnie chciałem, żebyś coś dodał, ale w sumie bardziej na temat e, animacji, bo ja pamiętam, jak zmagaliśmy się z animacjami do Godwaya. E, pierwsze przyszykowane pliki z animacjami no, nie przypominały e, sprite sheeta prawdziwego i dopiero wtedy trzeba było, musieliśmy siłą rzeczy nauczyć się, e, jak to robić i e, może opowiesz, jakiego programu użyłeś wtedy i e, w, w jaki sposób też realizowałeś animację postaci konkretnie, bo no, to było najlepsze, co było w tamtej grze e, nieskończonej, <laughs> przypomnę nigdy.
Z animacjami był, no, była na tyle ciekawa sytuacja. Od razu też zaznaczę, że ja nie pamiętam, jaki to był program, bo to było kupę lat temu. <laughs> Ale są teraz bardzo podobne programy ogólnie i są nawet za darmo, gdzieś tam widziałem. Aktualnie jednego nawet używam, ale mniejsza. Z animacjami jest na tyle ciężka sprawa, że to jest najbardziej pracochłonna rzecz, jaka istnieje, no bo jeśli robisz grafikę, powiedzmy, jeśli jest to jakiś pixel art, to jeszcze nie jest, nie jest to jakiś większy problem, ale jak już robisz coś bardziej złożonego, jakieś grafiki postaci, które mają tam powiedzmy, nie wiem, z tysiąc na tysiąc rozdzielczości, no takie rzucam po prostu liczby z głowy, no ale duże powiedzmy i z, z dużą ilością detali, no to wszystkie te detale trzeba zanimować jednak, żeby to wyglądało dobrze, trzeba klatka po klatce je po, poprzerysowywać i to sam po prostu proces jest strasznie czasochłonny. A sama nauka, sama nauka robienia animacji gdzieś mi tam przyszła też po prostu po, po metodzie prób i błędów, bo kiedyś był taki program Pivot Animator, to jest, myślę, że starsi widzowie będą wiedzieć, co mam na myśli. No, jako gdzieś tam dzieciak się bawiłem w tym programie i tak zauważyłem, że te animacje poklatkowe to, to jak się mniej więcej je robi. I w taki sposób myślę, że to był, to był dobry fundament do tego, że te animacje zaczynały tam powoli wyglądać, bo na tym jeszcze na pewno patrzyłem gdzieś tam w internet, na przykład jak była jakaś animacja chodzenia, to sobie wpisywałem animacja chodzenia po klatka, po, po klatka po klatce na przykład i no i popatrzyłem na przykład na ułożenie nóg, jak wygląda w każdej klatce. Próbowałem coś tam na pewno się zainspirować tym, co widziałem w internecie. No i w taki sposób myślę, że że, że to, to wszystko wyszło z tymi animacjami. Na pewno jest to ciężki kawał chleba, bo w, w grze nie ma się jednej animacji, tylko ma się ich wiele, a jedną potrafi, no, jedną taką nawet y, można robić wiele godzin i y, nawet jeśli jest to powiedzmy pixel art.
Mhm. Sam pamiętam, ile czasu schodziło naprawdę z każdą animacją do Godwaya, gdzie mieliśmy pięć różnych animacji chyba na uderzenie miecza, co było chorym pomysłem, ale bardzo fajnym. No dobrze, przejdźmy teraz do kolejnego mojego pytania, mianowicie o sprzęt. Czy wspomniałeś już, że kosztuje taki tablet początkowy około sto złotych, ale powiedzmy, że ktoś nawet jeszcze nie wie, czy chce wydać te sto złotych, bo chce w ogóle spróbować grafiki. Czy taki tablet graficzny jest w ogóle niezbędny do tego, żeby bawić się amatorsko?
To zależy. To zależy od tego, co ktoś chce robić. Jako ma, no jako, jako amator to tak zakładam, że dopiero gdzieś zaczyna swoją karierę. No bo tak naprawdę profesjonalista, który gdzieś siedzi w tym zawodzie od dziesięciu lat powiedzmy albo piętnastu, on potrafi ci zrobić coś bardzo pięknego w Paincie myszką, nie?
To tak, y, i co chcesz robić? Jeśli chcesz robić jakieś tam pixel art, jakieś tam małe rzeczy, powiedzmy do jakiejś gierki, czy coś w tym stylu, myślę, że myszka w stu procentach wystarczy. Wiadomo, warto mieć nawet ten tablet za stówę, bo w razie jakiegoś elementów tła albo coś, no to, to jest na pewno bardziej yy, przydatne. E, A jeśli ktoś chce robić powiedzmy jakieś już arty, jakieś postaci, jakiś design robić, e, powiedzmy coś bardziej złożonego, z większą rozdzielczością, to na pewno jakiś już ko- jakikolwiek tablet by się przydał. E, Nawet e, taki typowy, taki a la touchpad z, no, z jakimś rysikiem za, za tą przysłowiową stówę byłby dobry. E, I myślę, że nas takich e, powinni się ludzie uczyć, zobaczyć, jak to po prostu wygląda, no bo dużej różnicy pomiędzy ym, rysowaniem na takim touchpadzie, a powiedzmy już takim z ekranem, z, z przyciskami, bajerami, tabletem, to, to nie ma. Y, Bardziej chodzi, mi się wydaje, że o, o już tego skillsa, którego gdzieś się nabywa w trakcie i, y, i no, no wiadomo, jest to, je- jeśli masz ekran i widzisz, co rysujesz, to jest to na pewno trochę wygodniejsze, y, ale, ale sam, sam zamysł jest y, taki, jak powiedziałem przed chwilą.
Mhm. No dobrze, a skoro też już zahaczyłem tak o temat kosztu takiego tableta, to może e, zahaczmy o koszt programów. Czy używasz jakichś płatnych programów do tworzenia, czy jednak stawiasz na open source?
Mm, Programów graficznych, które używam, to jest e, Paint Tool S A I i to jest wersja druga. E, No już to, to tylko dlatego, że tak naprawdę robiłem na nim od lat i po prostu już się znam, wiem, co gdzie jest. Po prostu czuję się tak bardzo comfy w środowisku tego, tego programu i e, na pewno kiedyś będę zmieniał może na Photoshopa, bo, bo jest y, też bardzo dobry program, albo na jakiś Clip, Click, klik, nie, jaki Clip Fusion, co ja gadam. Ym, Clip Studio. Y, Albo na jakieś Clip Studio i no nie wiem, to, to zobaczymy, czas pokaże tak naprawdę. Póki co dobrze się czuję w y, Paint Tool S A I, więc tam raczej stanę. Poza tym jest bardzo dużo artystów, którzy robią, robi w Paint Tool S A I i robi takie rzeczy, że normalnie głowa mała.
<laughs> Na słowo Clickteam Fusion naprawdę wracają wspomnienia.
Oj, prawda, prawda.
No dobrze, to w takim razie opowiesz może, jakie są takie potencjalne zarobki z tworzenia grafik na zlecenie?
Y, To tak jak już wcześniej też y, Czy no wcześniej jeszcze nic nie mówiłem, ale to zależy ogólnie. To zależy, jak rozpoznawalnym jesteś grafikiem, ile tam mniej więcej, jakie masz zasięgi jako grafik. Oczywiście, bo jeśli masz dziesięć, powiedzmy, zleceń tygodniowo, no to na pewno będziesz zarabiał więcej, musisz, możesz już sobie tam powiedzmy targować się z ceną, jak ci coś nie odpowiada, to możesz dać sobie większą cenę, jak ci coś nie odpo- jak ci coś odpowiada, to po prostu bierzesz zlecenie. No jako amator to raczej dużo nie zarobisz, no ja tu mówię z własnego doświadczenia, bo parę, parę już zleceń miałem, to nie są duże pieniądze, bo to jest jakoś tak, nie, no to przysłowiowa stuwa, no stuwa, dwie stówy, nie? I to zależy też od czego, tak jak mówiłem. No ale jako taki powiedzmy ekspert, no to już myślę, że dobre pieniądze można na tym zarobić. Może jakoś tam liczbami nie będę rzucał, bo jeszcze, jeszcze nie, nie doszedłem do, można powiedzieć, dużych zarobków w tej branży, ale jestem przekonany, że, że, że jest dobrze. Chociaż aktualna sytuacja z A I może trochę popsuć plany, ponieważ no, ludzie mają dostęp do takich rzeczy generalnie, A I teraz potrafi generować tak piękne obrazy, że no na pewno będzie mniej tych zleceń jeszcze.
Mhm.
Dla, dla grafików amatorów oczywiście.
Mhm. Do tematu A I jeszcze wrócimy. A, i tak jak mówisz, e, najciężej jest być grafikiem amatorem, ponieważ e, ciężko w ogóle jest z tego wyżyć, a jednak żeby nauczyć się tego dobrze, trzeba spędzić na tym dużo czasu. Sam znam też paru grafików profesjonalnych, to, to przekroczenie tego progu, żeby móc się zacząć z tego utrzymywać, to naprawdę jest e, duży problem.
Tak, oczywiście, ponieważ e, grafika, e, grafiką i sztuką ogólnie no, interesują się ludzie zazwyczaj troszkę no, dojrzalsi. E, Nie mówię oczywiście, że młodzi, że nie ma tam młodych ludzi, ale no, to tak chyba, chyba tak mi się wydaje, że jest po prostu. Także zasięgi, no, ciężko wyrobić sobie jakieś mocne zasięgi, chyba że już naprawdę jesteś bardzo dobry i twój art wygląda tak, że jak ktoś na niego patrzy, to mówi po prostu wow.
Mhm. Mm. Powiedz w takim razie, e, nasi widowie, nasi widzowie bardzo chętnie pewnie by się dowiedzieli, e, gdzie można budować portfolio i szukać zleceń.
Portfolio można budować na wielu stronach, które znajdziemy gdzieś w internecie, na przykład na ArtStation. To jest chyba taka naj, najlepsza strona, najbardziej profesjonalna, gdzie można znaleźć pracę jako grafik. Szukają ludzi właśnie do game devu. I tam, tam bardzo dużo osób przegląda tego te, te ArtStation. No wiadomo, to tak jak samo jak mówiłem jeszcze wcześniej, jeśli twoja grafika rzuca się gdzieś w oczy, to, to na pewno ktoś cię, ktoś cię zobaczy, jak zobaczy to twoje portfolio, może się ktoś do ciebie odezwie.
I to jest też zależy, co robisz w tym portfolio, no bo wiadomo, jeśli umiesz robić tła, no to rób tła, nie? Jeśli yy, no i, i, i wrzucaj te tła, może, może akurat ktoś, y, komuś spodoba się twój styl i będzie potrzebował takiego stylu gdzieś w swojej grze. Może ktoś weźmie cię do pracy jako, jako grafik. Sam, sam nigdy nie, nie pracowałem gdzieś tam na etacie jako grafik, ale myślę, że, że na pewno byłaby to ciekawa praca. Bardziej zawsze próbowałem samemu gdzieś zdobyć jakieś te zlecenia od kolegi, kolegi, czy na przykład gdzieś tam po prostu ludzie sami się odzywali, jak coś zobaczyli.
Mhm.
No, trochę, trochę wybiegłem za, za, za temat.
<laughs> Nie, moim zdaniem to wciąż było wszystko w, no, w temacie tego pytania. Możemy w takim razie uzupełnić ten temat i wrócić do A I, bo myślę, że ono ma bardzo duże znaczenie. Sam bawiłem się tym i widziałem, co potrafi stworzyć A I, aczkolwiek um, żeby wykorzystać na przykład do gier, to wymaga to jeszcze bardzo dużo obróbki, bo wygenerować jakiś taki kwadrat, że tak powiem, kwadratowy obrazek ładny, to nie problem, ale żeby to się dobrze zgadzało, to już jest większy. Nie widziałem też pixel artowych generatorów.
A to, to, to akurat też nie widziałem.
No, ja próby generowania pixel art, pixel artu raczej tworzą coś, co tylko wygląda jak pixel art, ale jak się przyjrzysz, to jest mnóstwo niezgadzających się pikseli. W takim razie może opowiesz, jak myślisz, jaki to będzie miało wpływ na twoją branżę i <laughs> na ile zmienia jej przyszłość, a zwłaszcza przyszłość dla amatorów.
No dla amatorów to na pewno będzie bardzo dużo zmieniać. Nie mówię tu o osobach, które już gdzieś tam pracują na etacie, jak wcześniej wspomniałem, no bo to są już ludzie, którzy mają tam jakieś stabilne źródło dochodu i, i codziennie czerpią jakieś tam doświadczenie z te, z, ze względu na to, że no, pracują w branży kreatywnej. Mówię tu o osobach, które chcą zajmować się gdzieś tam freelancem i gdzieś tam z, z, złapać te pierwsze swoje zlecenia. No na pewno będzie to o wiele cięższe, no bo jeśli ktoś ma zapłacić powiedzmy grafikowi, rzucam liczbę z głowy, powiedzmy z pięćdziesiąt euro za, za jakieś logo, no i on zrobi mu te logo, ono będzie wyglądało dobrze, po czym wklepie sobie jakiegoś Free A I Generator w Google i zrobi mu to A I dwa razy lepiej to, co zrobił mu tamten grafik, no to dlaczego miałby płacić za takiego grafika, nie? No to, to myślę, że głównie o to się rozchodzi, o tą jakość i czas, którą na pewno się zyskuje Używając samego generatora i nie mówię, że to jest jakieś bardzo złe, e, chociaż e, moja branża na tym cierpi.
Moja branża także na tym ucierpi i jak wiele, jak wiele innych.
E, Chciałbym jeszcze dodać, że no, tacy na pewno profesjonalni, jak już wcześniej wspominałem, graficy, im to nic nie grozi, ponieważ oni już mają jakieś zasięgi, oni mają y, rozpoznawalność.
A...
Ludzie i tak będą do nich y, się zwracać, y, bo mają tam jakiś swój już wyrobiony styl i renomę. Y, I tak będą mieć zlecenia, no ale taki, taki grafik początkujący może praktycznie, faktycznie mieć y, jakieś y, powiedzmy trudności z łapaniem zleceń. I sam ostatnio miałem bardzo ciekawą sytuację, kiedy miałem zrobić na przykład logo dla e, klienta i w ogóle nie sprecyzował co bardzo, co miałem zrobić.
<laughs>
E, także no, zrobiłem tak, jak mi napisał. Wyglądało to nie najgorzej, powiedzmy. E, I wysłałem mu to, po czym on to w sumie jednak stwierdził, że sobie wygeneruje coś A I i wysłał mi, że to, chyba, że tak zrobisz. Nie? I <laughs> powiem tylko tak, że no, wyglądało to na tyle dobrze, że cena do jakości po prostu mi nie grała i musiałem zrezygnować niestety ze zlecenia, ale to, to taka śmieszna sytuacja akurat.
Propos samego A I, e, warto jeszcze się zastanowić nad tym, jaki to będzie miało wpływ na przyszłość, bo tak jak mówiłeś, e, obecnie nie zagraża ono profesjonalistom i osobom, które już w tym e, grubo siedzą, a, ale w przyszłości podbierze część klientów. Myślę, że nie do zera, bo tak jak, e, tak jak teraz powiedzmy outsourcing do Indii też nie wyparł wszystkich osób korzystających z usług polskich grafików, więc dlaczego outsourcing na coś tańszego, czyli na A I, miałby wyprzeć absolutnie wszystkich profesjonalnych grafików z Polski? Zawsze będą ludzie, którzy będą chcieli korzystać z usług ludzi.
No tak, tak, to jest e, nawet jeśli e, powiedzmy wszystko będzie kiedyś tam, już tak wybiegam trochę w, w wiesz, przyszłość, e, science fiction, e, wszędzie będą roboty, wszystko będą za nas robić roboty, to myślę, że i tak znajdzie się gdzieś ta grupka ludzi, która będzie czerp- czerpać frajdę z tego, że człowiek gra na gitarze.
Prawda, i będą ludzie, którzy będą chcieli za to płacić tylko dlatego, że to człowiek gra. Poza kamerą mówiłeś także, że pracujesz razem z e, pewnym znajomym nad grą. Może chciałbyś opowiedzieć nam trochę więcej o tym projekcie?
Mm, No, aktualnie jest to strasznie wczesna faza rozwoju gry. Ja mówię tu o tak wcześniej fazie rozwoju gry, że e, przygotowane są, przygotowywane są takie podstawowe animacje, jak na przykład, nie wiem, animacja biegu, chodzenia. Ja gdzieś tam już e, mam skończoną pierwszą animację ataku, powiedzmy tam z pięciu albo z sześciu.
Y, Mogę opowiedzieć, y, jaki jest główny zamysł na grę, bo i, i, i to jest jedyne, co aktualnie mogę powiedzieć w zasadzie, czyli y, gierka będzie, y, będzie to rogalik y, w stylu pixel art od góry, y, gdzie będziesz mógł się wcielić w postać, z jedną, jedną z paru postaci. E, Znaczy, no, tak jak w, typ, w typowych action R P G grach, e, może być to jakiś łucznik, może być to jakiś e, wojownik, jakiś mag albo jakiś e, powiedzmy łotrzyk. E, No i będzie generalna, generalny zamysł gry jest taki, żeby zrobić z tego takiego hack and slasha R P G z elementami roguelike. I to, takie gry to są, to są właśnie takie moje koniki e, w grach, które gram aktualnie i myślę, że myślę, że takie połączenie byłoby na pewno ciekawe. A jak będzie wyglądała gra, jak, jaki będzie gameplay, to raczej e, pokażę, e, podeślę demo, jak, e, jak będzie na pewno jakaś późniejsza faza rozwoju, jakieś już może alfy albo jakieś, jakieś demko uda nam się skleić.
Mhm. Na pewno, gdy rozwinie się coś z tego fajnego, to zachęcam Was do pokazania tego na moim kanale.
No pewnie, coś, coś na pewno się zgadamy. I w razie jakichś trudności to, to pod- podeślę ci mojego programistę, to bo czasami ma delikatne problemy. <laughs>
<laughs> No dobrze, w takim razie w sumie zostało nam ostatnie pytanie, a brzmi ono. W co ostatnio grałeś, co Cię bardzo usatysfakcjonowało i może być to gra indie, a może być to nawet duży tytuł.
E, No ja ostatnio pogrywam sobie w dwa tytuły w zasadzie na zmianę. E, Jest to The Binding of Isaac e, z wszystkimi tymi dodatkami, które gdzieś tam wyszły po drodze.
Absolutna klasyka rogalików.
Tak, jest to, jest to król rogalików moim zdaniem. Jest to gra, która nigdy mi się prawdopodobnie nie znudzi. E, Grałem w nią jako tam gdzieś, gdzieś tam dziecko, teraz gram już jako dorosły człowiek i dalej tak samo świetnie się bawię. E, A drugi tytuł jest, jest to stare, poczciwe Diablo. Diablo cztery, <laughs> oczywiście. E, Całkiem przyjemna, ym, przyjemna gierka. Myślę, że nikomu nie muszę jej przedstawiać, ponieważ jest to gierka triple A. E, I jeśli ktoś będzie chciał ją zobaczyć, to raczej sobie wpisze gdzieś tam w, w internetach. Jedyne, co mogę powiedzieć, to żebyście nie, nie patrzyli na buildy gdzieś tam w internecie, tylko próbowali coś samemu robić, bo jest to o wiele ciekawsze i, i, i o wiele bardziej fun to play. Takie. <laughs> To, to takie mo, mo, moja, mój, mój tip.
<laughs> No dobrze. To dzięki wielkie za rozmowę. Mam nadzieję, że widzowie wyciągnę, widzowie ci, którzy zwłaszcza zainteresowani są samą grafiką, ale także ci, którzy chcieliby samodzielnie robić grafikę do swoich gier, wyciągnęli dużo z tego wywiadu.
No i ja również dziękuję za możliwość e, udziału. <laughs>
Jesteś tutaj drugą najbardziej znaną osobą na tym kanale, także siłą rzeczy musiałeś się tutaj pojawić. No dobrze, w takim razie to tyle na dzisiaj. Ja się żegnam.
No, do widzenia, do widzenia.
Hej.